Tomasz Szeremeta, zapraszam na informacje sport. W dużo gorszych humorach piłkarski rok kończy Jeziorak. Iławianie byli o włos od zdobycia punktu w wyjazdowym meczu z KSZO Ostrowiec, ale pokpili sprawę w ostatnich sekundach pojedynku i przegrali 0-1. Gospodarze od początku sezonu przeżywają problemy finansowe, o czym piłkarze KSZO przypomnieli, wychodząc na boisko z 7-minutowym opóźnieniem.
My nie dostajemy wypłat, nie mamy, ja mam dziecko, nie mam za co utrzymać dziecka i to jest dla mnie przykre z tego powodu, że wychodzę na boisko i się martwię, czy jutro będzie moje miało dziecko co jeść.
Piłkarze z Ostrowca to jednak ludzie ambitni i honorowi. Jak już wychodzą na boisko, to starają się wbrew wszystkim przeciwnościom. Tak było i tym razem. KSZO nie zamierzało ułatwiać zadania przyjezdnym, a że i Iławianie zagrali ambitnie, sporo więc było ciekawych akcji i podbramkowych sytuacji. I gdy wydawało się, że mecz zakończy się podziałem punktów, decydujący cios zadali gospodarze. W ostatniej minucie Daniel Dylewski trafił do bramki, zapewniając swojej drużynie 3 punkty.
Mecz do ostatniej sekundy trzymał w napięciu. Uważam, że zespół Jezioraka w tym spotkaniu nie był zespołem gorszym. Graliśmy otwartą piłkę, przyjechaliśmy tutaj po punkty. Niestety po raz kolejny tracimy bramkę w doliczonym czasie.
W przypadku Iławian była to piąta porażka z rzędu. Na szczęście teraz blisko 4-miesięczna przerwa, która miejmy nadzieję pozwoli Jeziorakowi poukładać sprawy sportowe i organizacyjne na tyle, by utrzymać się w gronie drugoligowców. I to wszystko o sporcie na dziś. Przypominam o naszych serwisach od poniedziałku do piątku po informacjach o 17:20 i 18:30. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.